Korzenie. U roślin okrytonasiennych oczywiście jest to organ, który służy do usadowienia, przyczepienia rośliny w podłożu. To logiczne. Jak już w podłożu, to pobierania wody z solami mineralnymi. To również jest logiczne. Mamy dwa typy główne korzeni. Pierwszy z nich to jest tak zwany korzeń palowy. Palowy, czyli mamy jeden porządny, wielgachny korzeń główny. On był tak główny i tak wielgachny, że zobaczcie, nawet nie byłam go w stanie wykopać. Bardzo y, drobne w porównaniu z głównym korzenie boczne, odchodzące od niego o, prosto, prostopadle. Korzeń palowy. Drugi główny typ to korzeń wiązkowy, czyli tych korzonków, one są bardzo podobnej średnicy, te korzenie są niewielkie, ich jest bardzo dużo i one są prawie tak samo wszystkie właśnie długie. I tu mamy przykład traw. Korzeń palowy z bylin na przykład jest u mniszka lekarskiego. Nie wszystkie korzenie wyglądają tak samo jak wiązkowy i palowy u przed chwilą przedstawionych gatunków. Zobaczcie, co ma wspólnego marchewa z storczykiem. Storczyka myślę, że znacie. Łatwy w uprawie, roślina doniczkowa. Otóż i to, i to, to korzeń. Mhm. Natomiast są to przekształcenie korzeni. To znaczy, sporo roślin ma korzenie tak zwane spichrzowe. Spichrz, czyli magazyn, czyli coś magazynuje. Przykładem jest marchewka wam doskonale znana, pietruszka, rzodkiew, burak. Otóż w korzeniach tych roślin magazynują substancje, które pozwalają przetrwać kiepski moment. To są najczęściej cukry. Tak, może y, sama marchewka nie jest słodka, natomiast posiada dużo cukru. Oczywiście ten cukier nie jest produkowany dla nas, tylko rośliny robią to z myślą o sobie. Korzenie spichrzowe. Natomiast u storczyków mamy inny typ korzeni. Nazywają się to korzenie powietrzne. Zobaczcie na barwę tych korzeni. One są pokryte specjalnym nalotem. To się nazywa welamen. Te korzenie powietrzne służą do wyłapywania wilgoci z powietrza, dlatego że te rośliny, czyli storczyki, to są epifity, czyli nie korzenią się w glebie, tylko żyją wysoko gdzieś w załamaniach gałęzi, wysoko na innych drzewach, nie są ich pasożytami, broń Boże. I one żyją w wilgotnych lasach równikowych najczęściej, czyli w miejscu, gdzie jest bardzo dużo wilgoci w, w powietrzu. I w ten sposób właśnie te korzenie wyłapują wilgotność właśnie z powietrza, parę wodną po prostu. Czyli korzenie spichrzowe, korzenie powietrzne.
Mamy jeszcze inny rodzaj modyfikacji korzeni, czyli przekształcenia. Występuje on u tej rośliny, myślę, że ją znacie, to jest bluszcz pospolity. Ten akurat wybiera płożenie się po ziemi. Natomiast wiecie o tym, że bluszcz potrafi się pięknie wspiąć po murach. I wtedy on na swoich pędach, tutaj od tej strony, wytwarza takie specjalne korzenie czepne. To są małe korzenie z takimi przylgami, które bardzo mocno związują właśnie z powierzchnią. Nawet nie musi być specjalnie chropowata. Czyli to są kolejny rodzaj korzeni, korzeni modyfikacji, te korzenie czepne. Czasami rośliny wytwarzają większą ilość korzeni. Tu mamy przed sobą trzmielinę Fortunego. Piękna krzewinka zimozielona. To jest taka forma płożąca i w ogóle rośliny, które mają pędy płożące, bardzo lubią właśnie wytwarzać dodatkowe korzenie. Zobaczcie, tutaj mamy takie dodatkowe korzonki na pędzie. To są takie korzenie przybyszowe. Ja przed chwilą wyjęłam tego biedaka z ziemi. On po prostu w ten sposób się korzeni i wspiera to właśnie pobieranie wody, ale raczej też takie um, przytwierdzenie do podłoża. Oczywiście w ogrodnictwie wykorzystuje się to do tego, że możemy taką ukorzenioną, ukorzeniony kawałek roślinki sobie odciąć i mamy już nową roślinę, czyli rozmnażanie bezpłciowe, wegetatywne.